Spójrzcie, spójrzcie, ktoś przebywa, ta mądra dziewczynka zdrowinka się nazywa. Witam wszystkich zgromadzonych. Dziś o zdrowiu wam wiele powiem. Ja o swoje zdrowie dbam i wielu pomocników mam. Zdradzę wam sekret wielki, by być zdrowym i mieć dobry słuch i wzrok. Owoce i warzywa jedzcie, dzieci, cały rok.
Jedzcie ryby i produkty mleczne, najlepiej jogurt, ketchup na śmiankę, będziecie silni i zdrowi i do nauki wielce skore.
Unikajcie słodyczy i słonych przekąsek, choć wiem, że dla dzieci to łakomy kąsek. Coli nie pijcie i bardzo ważna rzecz, chipsy precz. Pamiętajcie, żeby zdrowym być, trzeba mądrze żyć.
Nie róbcie srogiej miny, jedzenie musi być bogate w witaminy.
Witamina A.
Oczy, włosy, skóra, kości są zdrowe, gdy witamina A w nich gości. Czy wy wiecie, dzieci, że witamina A jest w marchewce, pomidorze, w maśle, mleku też być może.
Jestem marchewka, kto mnie będzie jadł, pożyje wiele lat. Piękną cerę jemu dam, bo o cerę i oczy dbam.
Jestem pomidor, pomidorek, poprawię ci humorek. Jest lepszy niż ciasteczka i lodów cała beczka.
Jestem mleko pyszne, zdrowe. Kiedy mleka nie pijecie, kości łamiecie. Witamina B.
Jestem witamina B. Znajdziesz mnie w ziarnach, orzeszkach, a nawet mówią, że w jajkach i serach mieszkam. Będziesz bystry, zwinny i żwawy i humor będziesz miał doskonały.
Witamina C.
Jestem witamina na przeżywienie i lepsze na gojenie. Jestem w porzeczkach, cytrynie, grejpfrucie, natce pietruszki, kalafiorze i papryce.
Witamina D.
Zęby i kości lepiej rosną, gdy witaminę D dostaną wiosną. Jesz ją z rybą, jajkiem, mlekiem i będziesz silnym człowiekiem.
Zapukała raz marchewka do przedszkola. Za marchewką idą groszek i fasola. Z tyłu się cebulka toczy i przeciera złote oczy. Do przedszkola dzisiaj chcemy wszyscy wejść. Idą, idą witaminki dla całej przedszkolnej rodzinki. Samo zdrowie, samo zdrowie, każdy ci to powie. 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 Nagle znowu do przedszkola dzwoni dzwonek, a za drzwiami stoją warzywa spóźnione. Pomidorek i koperek, dwa buraki i selerek. Do przedszkola dzisiaj chcemy wszyscy wejść. Idą, idą witaminki dla całej przedszkolnej rodzinki. Samo zdrowie, samo zdrowie, każdy ci to powie. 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 Już pietruszka tańczy na chudziutkich nóżkach, a kalafior skoczył prosto do garnuszka. Dzieci szybko myją ręce i czekają, by czym prędzej z dziewczynkami przy stolikach spotkać się. Idą, idą witaminki dla całej przedszkolnej rodzinki. Samo zdrowie, samo zdrowie, Każdy ci to powie. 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 Każdy człowiek ci to powie, najważniejsze jest zdrowie. Wstań z kanapy i bierz przykład. Oto sportuś, on dobrze wie, jak należy ruszać się.
Nie masz kondycji, brak ci tchu? Nie narzekaj, zażyj dużo ruchu. Skakanka, rakieta i piłka pomogą ci, żeby zwinnym i szybkim być.
I jeszcze jedna rzecz, higiena dla zdrowia, bardzo ważna rzecz.
Od poniedziałku do niedzieli zażywam po polsku kąpieli. Mydło, pasta, kubek, ciepła woda, tak się nazywa czystości przygoda. Myję zęby, bowiem dobrze o tym, kto ich nie myje, ten ma kłopoty.
Jedną rączkę umyjemy, drugą rączkę umyjemy, by bakterie poszły precz. Czyste rączki trzeba mieć. Jedną rączkę umyjemy, drugą rączkę umyjemy, by bakterie poszły precz. Czyste rączki trzeba mieć. Najpierw umyjemy kciuki, potem wszystkie już paluszki. Umyjemy rączką plecy, umyjemy rączką brzuszki. Jedną rączkę umyjemy, drugą rączkę umyjemy, by bakterie poszły precz. Czyste rączki trzeba mieć. Winiarką jest, co jest bezpieczne i zdrowe. Każdy Przedszkolak ci to powie, nikotyna to nałogu jest przyczyna. Palić jest niezdrowo, zatruwasz siebie i wszystkich wkoło. Alkohol także szkodzi zdrowiu, kto go nadużywa, ten smutny bywa. Chcemy dbać o zdrowie, a nie czynić sobie szkodę.